Różne są techniki, zresztą technik jest tyle, ilu motocyklistów, dotyczące tego, jak powinno się zaczynać swoją przygodę z motocyklami. Jedni mówią, że kup sobie najpierw małą pierdziawkę, 50, naucz się jeździć 50, potem kup sobie 500, ale taką zdławioną, spokojniutką, żeby sobie tam się turlała, może nawet 250, potem 500, potem kup sobie litra pojemności i szalej. A są tacy ludzie, którzy idą od razu na głęboką wodę i do tych ludzi należy Elwira. Witaj, Elwiro.
Cześć.
Jak cię zapytałem, jaki motocykl chciałabyś sobie kupić, powiedziałaś Bandita. Myślę sobie, mocna dziewczyna.
No bo ładny jest i wygodny <laughs> i szybki.
No dobrze, ale <laughs> miałem przyjemność obserwować twoje początki i powiem szczerze, tylu gleb za jednym zamachem to ja dawno nie widziałem. Jak to było?
Mm.
Ale nie, co jest ciekawe, ty się nie wywracałaś w czasie jazdy. Nigdy. Zawsze przy manewrowaniu było boom.
Tak, bo motocykl stał i był ciężki i się przewracał. Nawet
No dobra, ale zauważyłem pewną znakomitą właściwość tego modelu. Otóż, drodzy widzowie programu Motoślad, to jest tak, że ten motocykl ma kierunkowskazy przednie tak skonstruowane, że po ich uderzeniu one po prostu wpadają do środka albo wiszą. I wystarczy jeden ruch kluczem dziesiątką i można to naprawić w sekundę. Dzięki temu, jak Elwira się tylko wywróciła, mówiła, Olek, znowu mi odpadł kierunkowskaz, już tak opanowałem technikę montowania, że było dobrze. Elwira, no dobra, to teraz wracając do tego wariactwa. Wiem, że marzyłaś o jeżdżeniu motocyklem, wiem, że bardzo chciałaś zacząć jeździć, no i poszłaś na głęboką wodę.
tak.
Czy ten pomysł na to, żeby kupić sobie akurat Bandita 600, to wynik tego, że grzebałaś po internecie i doszłaś do wniosku, to jest to?
Nie, pojechałam na giełdę i po prostu wsiadałam na wszystkie motory, jakie były. I wybrałam taki, który mi pasował po prostu.
Znaczy, zanim nie zauważyłeś, że jest dość ciężki.
Tak, to jest jeden podstawowy minus.
Znaczy, on ciężki to nie jest, tylko motocykle mają taką jedną obrzydliwą wadę, że do pewnego stopnia ta stabilność jest znakomita, jak się przekroczy pewną barierę, to potem gleba murowana.
Wiem coś o tym.
Podobało mi się bardzo, jak kiedyś jechałem za tobą, bo byłem kimś w charakterze obstawy, jeździłem drugim motocyklem za Elwirą i w pewnym momencie zobaczyłem, jak dojechałeś do skrzyżowania. Wszystko było w porządku, zatrzymanie, podparcie na nodze i nagle coś zawaliło.
I sama nie wiem, co to było.
Ale na szczęście zdarza się to coraz rzadziej i jeździsz coraz bardziej dziarsko.
Tak, w tym roku jeszcze żadnej gleby nie było.
No to odpukać w kolano niemalowane.
To dojdźmy do konkretów. Zadbałaś na pewno o jedno parę rzeczy, bo to jest bardzo ważne, szczególnie jak się jest niewprawnym motocyklistą, czyli zadbałaś o odpowiednie ciuchy. Dobry kask, dobre spodnie, czy miałaś jakąś wizję tych ciuchów, czy chciałabyś przy okazji bardzo elegancka i dobrze wyglądać, czy najważniejsze dla ciebie było to, żeby było po prostu bezpiecznie?
Nie, najważniejsze to było to, jak zaczynałam kurs w ogóle, żeby czuć się bezpiecznie, jak się wywalę, żeby sobie nie zrobić krzywdy, a dobieranie już ciuchów tak, żeby wyglądać, to przyjdzie z czasem, myślę.
Elwira, zdawałaś prawo jazdy, robiłaś na jakim motocyklu? Co to była, 250?
250 Yamaha YBRK.
Teraz według tych nowych pomysłów ludzie już na 600 zaczynają tę jazdę, z tego co słyszałem.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zależy też od wielkości danej osoby, tak, bo jednak małe kobietki mogą mieć z tym problem.
To jeszcze małe słówko. Czy myślisz o tym, żeby zrobić jakiś kurs dodatkowy doszkalający?
Myślę cały czas, ale najpierw mi powiedzieli, że muszę przejechać parę tysięcy kilometrów i nauczyć się porządnie jeździć.
No tak, bo tamto to jest doszkalanie. Tutaj te pierwsze szlify, nazwijmy to kolokwialnie, musisz najpierw zdobyć. Co najbardziej podobało ci się w tym motocyklu? Bo wiem, że linia, ale czy miałaś jeszcze jakieś takie spostrzeżenia w kwestii tego motoru?
Czerwone obwódki przy kołach bardzo mi się podobały.
Typowa kobieta. Elwirko, czy odważyłabyś się na tym etapie zabrać pasażera na motocykl?
Myślę, że tak.
Już?
Jeździłam na kursie z pasażerem, w sensie z instruktorem i myślę, że już tak. Pod warunkiem, że będzie wiedział, jak się zachować, a nie będzie się wiercił.
Ja ci powiem, że to jest duża doza odwagi, bo ja uważam, że zabieranie pasażera na motocykl jest możliwe dopiero wtedy, kiedy my czujemy się bardzo, bardzo pewnie. Do tego momentu raczej bym się nie odważył.
No może i tak, ale jednak faktycznie nauka, tak jak ja miałam na kursie jazdy już w mieście z instruktorem jako plecakiem, też dużo daje.
Dziwię się. Elwira, co byś chciała powiedzieć dziewczynom, które no, mają taki flow, myślą sobie, może jednak wsiądę na motocykl. Co byś powiedziała? Spróbujcie
Pewnie, że próbujcie i zakochajcie się.
w tej jeździe. To była Elwira, nieco szalona, która postanowiła zacząć od wysokiego poziomu. Kupiła motocykl dość ciężki, dość szybki, dość agresywny, ale jak widać ręce, nogi na miejscu, głowa także, zatem żyje. Dzięki ci bardzo, Elwiro.
Dziękuję bardzo.
Kiedy byłem małym chłopcem, hej, tak dokładnie śpiewał sobie pewnie każdy młody człowiek, myśląc o tym, czym by chciał jeździć w przyszłości. Patrzył na plakaty, na których pojawiały się przepiękne Harley'e, nieprawdopodobne wynalazki, które sprawiały, że młodym ludziom odbijała palma. I na stare lata ta palma dała już odbicie totalne w wielu dojrzałych panów, mających już odpowiednią kabzę, kupuje Harley-Davidsony. Harley-Davidson to prestiż. Harley-Davidson to coś, co jak stoi w garażu, sprawia, że można zejść tam z gośćmi i powiedzieć: mam Harley'a. Ale tak naprawdę te Harley'e, te nowej generacji Harley'e nadają się do jeżdżenia. To są motocykle, które dają radę na zakrętach, dają radę, jak chodzi o hamowanie. Oczywiście w porównaniu ze sportowymi motocyklami to są dokonania mizerne. Ale tu w końcu nie o to chodzi. Na tych drogach, amerykańskich drogach prostych, pięknych, z bardzo miękkimi łukami ten motocykl sprawdza się znakomicie. W Polsce na tych dziwacznych zakręcikach czasami sprawia mu to problemy, szczególnie kiedy próbujemy się złożyć bardziej. Słyszycie ten charakterystyczny grzechot podnóżka, który dotyka już do ziemi. No nie jest to groźne, ale jak nie traficie na jakąś większą dziurę, to możecie liczyć na to, że nie będziecie leżeć. A dlaczego zaczynałem od piosenki mojego przyjaciela Tadeusza Nalepy, świętej pamięci? No dlatego, bo ten motocykl nazywa się Breakout. To jest kawał diabła z potężną 240 założoną na tylnym kole. Motocykl, który ma ponad 1600 cm pojemności i czuć to przy każdym dodaniu gazu, bo zbiera się do boju jak prawdziwe zwierzę. Nie wiem dlaczego. Psy mają taką dziwną przypadłość, że na widok motocykla V2 zaczynają szczekać, wręcz rzucają się, żeby pogryźć kierowcy spodnie. Na dobrą sprawę to, że mają pewien lęk przed takim motocyklem, bo taka agresja zwykle wynika z lęku, to jest pewien plus, ponieważ nie czepiają się przedniego zawieszenia i nie robią na nim eksperymentów czysto seksualnych. Ale tak poza tym to te motocykle mają jeszcze jedną zaletę. Gdziekolwiek nie staną, gdziekolwiek się nie pojawią, budzą zachwyt. Pozostając już teraz na boku od zachwytów, to powiem jedno. Nie podobało mi się w tym motocyklu głównie to, że lusterka są trochę za wąskie i nie czułem się komfortowo jadąc po trasie, gdzie między samochodami musiałem się przedzierać, bo nie widziałem dokładnie, co się za mną dzieje. Pewnie gdzieś tam w katalogu Harley'a znajdziecie lusterka bardziej wyrafinowane, może troszkę wyższe, tylko że one pewnie zepsują linię tego sprzętu. Nie będzie to za wygodne, ale w czasie jazdy okazało się, że jest fajnie. Zawieszenie jest nie najgorzej zestrojone. Jeżeli jedziecie po drodze, na której nie znajdziecie jakiejś konkretnej dziury, to wasz kręgosłup zachowuje się zupełnie normalnie. Na większych dziurach czujecie uderzenia, ponieważ jak mówiłem, motocykl jest zrobiony na drogi odbiegające znacznie standardem od tych, które spotykacie w Polsce. Fajne jest to w Harley'u, że w momencie, kiedy wychodzi z fabryki, to on już na dobrą sprawę jest motocyklem pełnym. Ma wszystko, co jest potrzebne. Wydech brzmi bardzo fajnie, nosowo, bardzo nisko.
Ale na pewno znajdą się wydechy, które będą jeszcze bardziej wrzeszczące, na pewno znajdą się chromowane dodatki. W końcu ten motocykl, o ile pamiętam, pojawił się też w wersji CVO, czyli tej wypasionej maksymalnie, oczywiście kosztującej znacznie więcej, więcej niż te prawie 70 tysięcy, które kosztuje standardowo. Amerykanie sprawili jedną rzecz, że ich system działania kierunkowskazów jest dosyć dziwaczny. W każdym motocyklu macie troszkę inne rozwiązanie. Europa postawiła na przełącznik klasyczny, BMW na dwa przyciski i wyłącznik tych obu kierunkowskazów po prawej stronie. Harley-Davidson zrobił to jeszcze inaczej. Lewym kierunkowskazem odpala się lewy kierunek, prawym prawy, ale to nie koniec, ponieważ zastosowano automat, który w momencie, kiedy wychodzicie z zakrętu, wyprostowujecie motocykl, wyłącza to dziwne urządzenie. Tak. I to jest bardzo fajne, bo kiedy wyjeżdżacie z tego zakrętu, okazuje się, że kierunkowskazy nie działają. Ale kiedy nie jesteście tego pewni, bo ten zakręt nie był tak ciasny, żeby to prostowanie było wyraziste dla elektroniki motocykla, no to wtedy wy próbujecie wyłączyć kierunkowskaz, a on się znowu włącza. Siwy dym, to jest mała walka z tymi kierunkowskazami, ale generalnie jak się ktoś do tego przyzwyczai, a radykalnie wielbiciele Harley'a Davidsona twierdzą, że nie ma to jak kierunkowskazy harley'owskie, to oni pewnie się do tego przyzwyczają. Dla mnie gapienie się ciągle na deskę rozdzielczą i sprawdzanie, czy on się wyłączył, czy się nie wyłączył, jest trochę wpieniające. No ale w breakoucie widocznie tak może być. Powiedziałem tak sobie przed chwilą, niechcący zupełnie, że on się nazywa Breaker. Pomyślałem, że Breaker byłby znacznie ciekawszą nazwą dla tego Harley'a niż Breakout. Mimo pełnego szacunku dla Tadeusza Nalepy i jego kapeli, ale Breaker, taki przerywacz, taki koleś, który wpada między ludzi, robi tam jakąś spację i daje czadu, byłby o wiele fajniejszy. Może wam to przyjdzie do głowy, ludzie z Milwaukee, żeby nazwać go Breakerem. To było zupełnie fajne. Zatem kończę moją krótkotrwałą, aczkolwiek esencjonalną opowieść o Harley'u Davidsonie Breakoucie jednym stwierdzeniem. Fajna to fura.
Są różne opcje jeżdżenia, jak i różne opcje ubierania się. Ja dzisiaj wystąpiłem w stroju parakolonialnym, w sensie krótkie gadki, but odpowiednio przygotowany do spacerowania po trawnikach. Ale jak chodzi o motocykle, to też różnie bywa. Jedni preferują sprzęty, które łamią się w zakrętach, można iść na kolano. Inni uwielbiają przyszorować czasami gmolem. Do tych ludzi należy Norbert. Witaj, Norbi.
Witam.
Norbert, wybierałeś motocykl, no w końcu nie jest to najtańsza wersja sprzętu i mogłeś sobie kupić praktycznie wszystko z gamy motocykli, od plastiku przez endura. Dlaczego akurat ten model? I ten typ?
Marzenie z dzieciństwa. Spełniamy swoje marzenia. O to chodzi.
No właśnie, bo bulgocąca fałka jakoś wyjątkowo działa na facetów. Oni mówią, cholera, ten Harley, ta przestrzeń, ta droga, to cię też tak porwało?
No od tego się zaczęło. Filmy o Harley'ach, filmy o klubach motocyklowych i później tak zostało. I pamiętam, że to był model motocykla, który zapadł mi w pamięć jeszcze w podstawówce. No a dopiero teraz się dało zrealizować.
No dobra, powiedz akurat, dlaczego tej firmy ten model?
Znaczy to jest Yamaha Roadstar, wersja amerykańska, silnik 1.7, tyle.
Tyle. No ale cała galanteria, która na nim wisi, to była twoja zasługa, czy on już taki przyszedł?
Nie, to generalnie to jest taka wersja, to jest kopia Harley'a. Zresztą po wypuszczeniu, jak Yamaha wypuściła ten motocykl, to okazało się, że Harley zaczynał patenty w stylu dźwięk, rozstawienie fałki silnika, <clears throat> no i tego typu rzeczy. Także to jest ewidentna japońska kopia Harley'a. Także jak ludzie pytają, panie, co to za Harley? To nie Harley, to japoński Harley. I
Norbert, ale widzisz, to jest tak, że jak przyjeżdżają motocykliści na czymś innym niż plastiki, to zawsze mówią Harley'owcy. Czymkolwiek byś nie przyjechał, byle bulgotało. Ten klimat V2 do ciebie zdecydowanie pasuje. Myślę, że wyglądasz na tym motocyklu tak, jak powinien wyglądać, no powiedzmy quasi-Harley'owiec, bądź Harley'owiec, bądź facet, który jeździ taką sensowną fałką. Czy kiedy spotykają cię na ulicy ludzie, czy masz jakąś paczkę w ogóle, z którą jeździsz?
Tak, mamy taką grupę, jest różne motocykle tam jeżdżą, jest bardzo dużo White Starów, Roadstarów, bo White Star był puszczany na Europę, Roadstar na Stany.
No i White Star miał chyba 1600.
1600, tylko tak naprawdę to nie jest różnica 100, tam jest paru centymetrów różnica, no i klucze calowe wchodzą tutaj w grę.
Obserwowałem, jak jedziesz i zauważyłem, że bez żadnego problemu składasz się w zakręty, prawie celowo szorując gmolem po ziemi. Czy to już jest wypracowana technika?
No to jest technika wypracowana, musiałem na nią rok, że tak powiem, ćwiczyć, ale dzięki kursom doszkalającym, które bardzo polecam, są organizowane między innymi w CSP w Legionowie. Udało mi się osiągnąć to, o czym marzyłem rok temu, wsiadając na ten motocykl, kiedy się okazało, że no nie bardzo potrafię skręcić, tak?
Mówią, że najlepiej mieć pierwszego szlifa i wtedy człowiek nabiera szacunku do motocykla, a potem zaczyna myśleć, jakie popełnił błędy. Czy ty miałeś jakiegoś szlifa?
Nie, nie, na razie nie.
Odpukać.
Odpukać. Staram się, że tak powiem, przewidzieć okoliczności, nie jadę na granicy. A dzięki tym kursom naprawdę nabiera człowiek i pewności siebie, i poznaje techniki i hamowań, i pokonywania zakrętów, i wchodzenia w winkle, i jazdy na torze. I także
Zabawne jest to, że motocykl to potrafi. Motocykl to zrobi, bo tak jest skonstruowany, tylko brakuje nam tej bariery psychologicznej, która powie nam, którą łamiąc dochodzimy do wniosku, że można więcej.
no właśnie tak to jest na tym kursie. Przyjeżdżają bardzo różne sprzęty i wszyscy mówią, nie, na tym się nie da, na tym się nie da. No i wtedy instruktor wsiada i robi walcem ósemki zamykane, siada na ten i robi, bo okazuje się, że ten Roadstar ma mniejszy promień skrętu od walca. I też wszystko można, tylko jest kwestia po prostu wyczucia sprzętu i poznania swoich granic możliwości.
Gdybyś miał zareklamować ten swój motocykl i powiedzieć, kupcie, bo...
Jak marzyliście, to kupcie.
No dobra, no ale wybierałeś go spośród wielu tych cruiserów, power cruiserów, wszystkiego jest pełno. Dlaczego akurat ten?
To jest ostatni blaszak. Tutaj nie ma plastiku, tu jest gaźnik, tu jest poddawany...
Zaraz, zaraz, on jest na gaźniku?
Oczywiście, tylko i wyłącznie gaźnik, jest to prawda pompa paliwowa, której właśnie się pozbyłem w tamtym tygodniu i zaczynamy powoli przeróbki. Będzie zmieniany pulej, będą dorzucane dajny, no będzie to się rozwijać. Także ostatni blaszak, z którego można zrobić naprawdę niezłego chopera.
Wiesz, co jest w tym wszystkim fajne? Ludzie nie mogą się jakoś dopasować do sprzętu. Ja miałem też ten problem. Kupowałem przeróżne modele motocykli. To była XJR 1300, to był i Drag kiedyś tam dawno 1100, bardzo mile wspominany Suzuki Marauder.
Potem w zasadzie już tylko motocykle BMW, ale plastiki i latanie na nich sprawia mi bardzo dużą przyjemność. Natomiast takiego źródła, do którego bym się podłączył, szukałem bardzo długo. Ty widzę, jesteś.
Dokładnie tak, takie było założenie. To ma być ten motocykl, taki typ i to jest, mam nadzieję, znaczy tak będzie pewnie, to jest docelowy motocykl, ja już nie będę zmieniał.
Czy stosujesz go jako, czy używasz go jako cafe racera, czy raczej czasami brykasz w jakąś większą podróż? No kufry są.
No kufry są nawet słabo pakowne, ale są. Tak, mam plany na ten rok bardzo duże, żeby jakieś dłuższe trasy zrobić, ale generalnie jak się zaczęło, odeszło to białe G, zniknęło, no to samochód na kołki, wsiadamy na Motunga i tak ma być cały rok.
To jest właśnie Norbert, człowiek przekonany do tego, że to ma być ten motocykl, ci ludzie, z którymi się spotyka i mało tego, zaprasza jeszcze innych ludzi. Jeżeli uznają, że kompania należyta, pewnie zostaną. Oczywiście, jeżeli panowie uznają, że delikwent, który próbuje się do nich dopasować, należyty, to w porządku. Gdyby jednak nagle zmienili miejsce spotykania się i godzinę, to znaczy, że chyba nie pasowaliście do grupy. Dzięki bardzo, Norbert.
Dziękuję również.